Jak szła ta scena?
A sprzątanie w polu.
O, już wiem.
Gwiazdą nie będzie, ale sprzątaczką chyba, ciociu.
Ja dla ciebie wszystko zrobiłam. Rzuciłam studia, ja wjechałam za tobą do Anglii. No. Jak? I teraz po tym wszystkim?
Widziałeś to?
Bo co, bo ona jest młodsza? Ile? 2 lata?
Psy, zobacz, nie muszą płacić za bilety, mają cyrk za darmo.
Jak możesz mi to robić?
Próba generalna?
Dzień dobry. Przepraszam, ja pana chyba skądś znam. A tak, bardzo chętnie poproszę drinka.
Po prostu teatr, ale kobieta, ty masz sprzątać, a nie zabawiać nas swoją piękną grą, haha.
Źle? Zła scena? Źle zagrana?
Teraz będzie nam to odgrywała scenki z telenoweli wenezuelskiej.